Make me walk, make me talk, do whatever you please. I can act like a star, I can beg on my knees.
Dobry?
Dobry wieczór, czy mogę pomóc?
Chciałbym, proszę pana, się przebadać. Mam ostatnio problemy, kręci mnie w płucach.
Proszę pana, ja też mam poczetę tutaj.
Dobra, dobra, no to możemy się w sumie przebadać.
Ja mu buty okrwawiłem, taki lekki wpierdol dostałem.
Garnuch.
Drugie, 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 drugie.
Kolego, kolego. To było do Czy to było do mnie?
Odczep się. Ja do, me- ja do medyka idę.
To było do mnie?
Czy maszyna wjeżdża do środka?
Dobra.
Wiesz, to musi włosy przesunąć, to nie jest, wiesz, to nie jest liza.
Tak, teraz taka technologia jest, to koreańskie wszystko.
Tak masz
A, koreańskie.
Dobra, dobra. Przepraszam, jeszcze raz. sześćset siedem.
dziewięćset...
A, dziewięćset siedem, a.
Nie, sześć osiem siedem. Nie, sześć osiem siedem! sześć osiem siedem!
I tu podać ewentualnie w S M S-ie jakąś komunikację mailową, jakby pan był niedostępny, to yy, informował.
Dobra.
Tej cukiereczku!
Co, co? Odwal się! Odwal się!
Wracaj tu!
Ty! Zostaw ten samochód!
Co ty na mnie ręce podnosisz?
Ja ręce podnoszę? Chyba ty na mnie ręce podnosisz!
Ty wiesz, z kim ty bęgujesz teraz w tym momencie?
Jak to jest twój samochód, to może sprawdzimy, czy to jest twój samochód.
Tej!
Panie władzo, pan sprawdził, czy to jest jego wózek?
Nie, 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 tak nie było. Po pierwsze to on powiedział, że to jego wózek.
Nie, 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 nie.
A dlaczego ty mnie chciałeś uderzyć? Ja usiadłem, bo się bałem.
Bo ty mnie ganiasz. Pierdolni się w łeb, nie ze mną te numery.
Pierwsze co powiedziałeś, ty jesteś chyba pierdolnięty, man.
Ty jesteś, kurwa, stary, masz jakieś najebane we łbie, masz trochę homie, ha? Garnuchu, uspokój się.
Nie no.
Powie pan, co znaczy to słowo? No, no co?
Garnuch to jak garnuch, nie? No co? Co? To jest jakie, nie wiem, dziwne? Proszę pana, chwila, chwila.
Aha, to gorszy jestem.
Łeb jak garnuch twój wygląda, rozumiesz? Łeb twój jak garnuch. Jak chcesz, to możemy się bić, ale kurwa, na pewno nie tutaj, nie teraz, rozumiesz?
Cukiereczku, zaraz się z tą skończy bajerka, tak?
Numery rejestracyjne będą w aucie? Papiery?
No pewnie, pewnie, ja znam na pamięć. E S X V I czterysta pięćdziesiąt.
Ale ja proszę dokument rejestracyjny.
No.
A to zostawiłem w domu.
Ty wsiadasz do samochodu czegoś pod szpitalem, czy ty jesteś normalny, gościu? Czy ty tak robisz w swoim kraju? Czy ty robisz tak, się zachowujesz tu?
Man. A w moim kraju, tak? Czyli co, że tutaj nie może jeszcze ten, ja jestem tutaj legalnie, powiesz, tak? Że co, że może tutaj przypłynąłem jeszcze nielegalnie, co, man?
Nie, no tego nie powiedziałem, słuchaj, tego nie powiedziałem, tak.
Ale co ty mówisz, że w swoim kraju? Co?
No, no wiesz, w swojej wsi czy tam mieście swoim, no, słuchaj, po prostu tak się nie robi, tak?
No słyszy, słyszy. No tak się nie robi, więc się nie zachowuj tak, man.
A ze mną nie takie numery, koleś, nie takie numery.
Pana, ja nie wytrzymam, ja wsiadam do swojej korsy i odjeżdżam, nie będę. Zobaczymy się w sądzie.
Śmiało, proszę jechać.
No tak, tak.
Pozew, stary, mam dobrego prawnika.
Kradzionym autem? Będzie się poruszać? Panowie nic z tym nie zrobią? No oczywiście, że to nie jest jego samochód.
Nie widziałem go, że kradł. A dlaczego pan tak sądzi?
Proszę pana. Bo to ja jej ukradłem.
No to proszę pod ściankę, ręce do góry.
Żartowałem, panie władzo, co pan, kurda, to ja przecież tutaj z takimi jak on to ja walczę, na spokojnie, jakie kradnięcie, jakie co. Dobra, słuchajcie, nie będę wam głowy zawracać, nie? Miłego dzionka życzę.
Wiktor? I czy
No, do widzenia, miłego dnia.
Sprawa jest. Na chwilę, to...
Się wydarzyło więcej niż w moim całym życiu.
Siema, nickname.